No okej. Natalia przygotowuje sobie, proszę bardzo. Całe
Te pierwsze, znaczy te trzy wezmę sobie, zamrożę, a ten po prostu tak rozłożę, żeby na parę dni było na buzie, na ciało. No. Czekaj.
będzie krojone.
Nie, nie będzie krojone, bo ja chcę ten cały, ale szkoda mi go, bo cholerka. Potrzebny mi jest mikser, Maciej. <laughs> Albo jakiś blender.
Tak.
O, teraz będzie schodzić ładnie. Dobra.
Mamy plan?
Mamy plan.
Dobra, czyli warstwa po warstwie.
Takie kostki chcę mieć.
I do zamrażalnika.
Tak.
Pięknie.
Gdzie to są jeszcze? A później jak coś, to najwyżej się ten, albo koktajl zrobi.
Okej.
Maciej z Kostaryki to przecież bierze takie wielkie, nie?
No tak, tak.
I do koktajli ma.
Super. A dzisiaj jeszcze wieczorne wyjście do bankomatu. Niebo już jest rozgwieżdżone, łysy świeci, tam widzicie go w tle w pełni. Także dzisiaj będą problemy ze spaniem, a tu obok o, kamera na mnie patrzy, proszę bardzo. Pełna inwigilacja. Także zobaczymy, co jeszcze się na mieście dzieje ciekawego w dniu dzisiejszym.
അത് റൂറൽ മേഖലയിലുള്ള നിയോജക മണ്ഡലമാണെങ്കിൽ ഞാൻ അപ്പോഴേ സൂചിപ്പിച്ചു 25 ലക്ഷം രൂപയും
Zazwyczaj nie oglądamy telewizji. Nie oglądamy telewizji europejskich, nie oglądamy amerykańskich, ale z racji, że mieszkamy w Europie, no to oglądamy telewizje azjatyckie. Azjatyckie z różnych krajów.
No.
Malezja, Indonezja, Korea, Japonia.
Ale ta jest najlepsza.
I mamy telewizję.
ഹെൽത്തുമായി ബന്ധപ്പെട്ടവർ, ഫുഡ് ഡിപ്പാർട്ട്മെന്റുമായി ബന്ധപ്പെട്ടവർ, അപ്പോൾ അവർക്കെല്ലാം എന്താ പറയുന്നത് ടാർഗറ്റ് കൊടുത്തിരിക്കുക.
Słuchajcie ten język.
ഈ രീതിയിൽ ഇവർ മനസ്സിലാക്കേണ്ട മറ്റൊരു കാര്യം, നമ്മുടെ ഭരണ സംവിധാനം സ്റ്റാൻഡ് സ്റ്റില്ലാകാൻ പോവുകയാണ് 2 മാസത്തേക്ക്.
Indii.
താങ്കൾ പ്രത്യേകമായി മനസ്സിലാക്കേണ്ട കാര്യമാണ്.
Słuchajcie, <laughs> kto by w stanie był się nauczyć tego języka?
കാരണം നവംബർ 18-ാം തീയതി തുടങ്ങാൻ പോകുന്ന പൂരം ഡിസംബർ ഇപ്പൊ തന്നെ മറ്റു പൂരങ്ങൾ നടന്നുകൊണ്ടിരിക്കുക.
No po prostu język połamany i on tak już jedzie od 5 minut. Także jak to Natalia nazwała go? Scratcher, tak? Albo ja bym powiedział Scatman. <laughs> Jak ktoś pamięta tą piosenkę, to Scatman.
Masakra, Scatman, no był.
ആരൊക്കെയാ കാണാൻ ഉദ്ദേശിക്കുന്നത്? അവർ പറയുന്നു, ആ ഉദ്യോഗസ്ഥൻ തന്നെ എന്നോട് പറഞ്ഞത്.
A ja dzisiejszy dzień rozpoczynam od robienia śniadania. Dzisiaj będą do jajecznicy grzyby. One no nie są, jakbym nazwał, że to są jak borowiki, to profanacja, ale podobne. Także smażę, do tego będzie jajko i ciabata. Także takie sobie śniadanie wymyśliłem. Ta nasza gwiazda betlejemska, o proszę, najeść się i proszę, i do sąsiadów. Natalia musiała wszystko posprzątać teraz. No proszę, ona tam idzie jak do siebie już. Natalia musiała wszystko posprzątać. Po niej. <laughs> Przyszła się najeść i do widzenia. Tyle jej widzieli.
Do zupki wyskoczyłam na ryneczek. Standardowo do tego samego punktu, tylko dzisiaj żona jest na obsłudze. Ten sam punkt. I oczywiście zakupione warzywka, roślinki. I tam coś w bonosiku dostałam od pani. Jakieś chili, jeszcze przyprawy do zupki, więc będzie smakowicie. Tutaj pani ma grillowanego kurczaka, wołowinę, żaby, flaki. No i ryba jest, więc jak coś, to można sobie tutaj zakupić coś fajnego na obiadek. Ale ruch, dzisiaj niedziela, ale ruch. A w ogóle dzisiaj jest to święto koronacji, rocznica koronacji króla, więc możliwe, że udamy się na jakąś wycieczkę pod świątynię jakieś, albo tam, gdzie mieliśmy w sumie jechać, będzie impreza. Jedna z większych na wioskach, więc będziemy chcieli wam to pokazać, bo imprezy mają przednie, naprawdę.
No i dobrze. Dzisiaj przywiozła Natalia już warzywka. Tam już jest przygotowane wszystko do zupy z mięsiw. Zaraz marchewka będzie do krojenia.
<laughs> Czyli jeszcze jedno.
O, tutaj mamy chili. Pani daje ekstra zawsze takie chili. Tu mamy coś w rodzaju fasolki naszej, ale to dobre, także sobie wsuniemy. I czerwone ziemnioczki. Kartofle. Dobra, już nie zaczynam tematu.
Nie było tych normalnych.
Te są nienormalne, także...
To są te mniej normalne. <laughs>
Te są nienormalne, że się załatwiła.
No nie było, no nie było. No trudno. A zawsze kupuję u tych samych.
Aha, Natalia.
Sami zobaczycie gdzie. Znaczy już w sumie wiedzą.
No dobra. No co, nie wiedzą jak zupę zrobić? 3 sekundy.
Nie, skąd biorę warzywka świeże i owoce.
Aha, no to tak. No i tu się zupa kręci. Właśnie Natalia posmakowała.
Jak ty tą zupę nazwałaś?
Gulaszowa.
Gulaszowa.
Normalnie gulasz.
Słuchajcie,
Smakuje jak gulasz.
nie tego się spodziewałem.
Jakbyś, ale wiesz co, jak Tom, bo tata zawsze mój tak zagęszczał zupy.
<laughs>
Nie zagęszczał tego mąką jakimiś, co rozpycha żołądek. Tartę, cebulę na miał wrzucał i po prostu wychodziły te sosy.
No tak.
I powiem Maciej tobie tak, jak zrobisz tak, będziemy mieć gulaszową. <laughs>
Będziemy mieć gularzową. No dobra, no to my w trakcie, bo teraz akurat siedzę, oglądamy Marikę z Marcinem z ucieczki w tropiki.
No na Filipiny.
Uciekli w tropiki, bo na Filipiny.
W tropiki, ale na Filipiny.
No i właśnie nie za bardzo tam słyszeliśmy, mamy tutaj jeszcze też przyjaciół, którzy no nie za bardzo mówią o jedzeniu na Filipinach.
Jak chcesz się odchudzić, to jedziesz na Filipiny. Każdy tak mówi?
Ale to chyba Adam jeszcze, bo Adam też był na Filipinach swego czasu i mówił właśnie, że jechał zrobić dietę.
Tak, tak. Że schudł, nie?
No z tego też mieliśmy bekę.
<laughs> Najlepsza dieta. Ale może, znaczy w sumie.
Także.
Bartek, tam słyszysz mnie, myślę, że kiedyś tam wpadniemy do ciebie znienacka.
No właśnie.
<laughs>
Tak, ale to, jak oglądam widoki plaż, wysp różnych takich
No. To jest pięknie, to jest pięknie. To tak, to tak.
Także
Ale naszą podróż zaczniemy od innej strony. Ale trafimy do Bartka na pewno na ten. <laughs> Na Filipiny.
jak nas rzuci, to nas rzuci. Dobra. To ja lecę do zupy dalej.
My to o zupie, <laughs> a to poszło.
Tak, a my już tu. No i znajdujemy się w tej chwili przy jednej, znaczy przy rezydencji królewskiej. Tutaj się znajduje, za nami. A tutaj jest piękna pagoda. Masę ludzi przyjechało. Co dzisiaj jest za dzień?
Na ten święto koronacji, tak? Rocznicę koronacji.
Rocznica koronacji. Bardzo ważny dzień dla Khmerów.
Wczoraj robiliśmy, pomagaliśmy do stroików zawijać liście bananowca.
A no właśnie, to co wczoraj robiliśmy, znaczy to, co ja spartoliłem, <laughs> to, co spartoliłem, to było właśnie między innymi na taką uroczystość w tamtej wiosce, gdzie byliśmy. Tu można zobaczyć. No my nie jesteśmy jakby nad wyraz religijni, to nie będziemy tam przeszkadzać ludziom, którzy przyszli złożyć dary, bukiety z lotosu. I to wszystko teraz się właśnie tam odbywa. Dużo ludzi. Zazwyczaj w Siem Reap zapach jest, nazwę go neutralny. Ale tu, w tym miejscu,
Kwiatami pięknie pachnie, nie?
pachnie tak kwiatami, jest tyle tego lotosu i o dziwo, ja nie mam alergii.
No.
Także tu jak przejeżdżam, bo tutaj zaraz wam pokażę.
Ty alergię masz na trawę.
Tam w tle widzicie, tam są same straganiki, gdzie panie sprzedają bukiety, stroiki.
Nawet tuk-tuk jest przyozdobiony, patrz. Widzisz?
Tak, tak, wszystko.
Lotosów pełno w ogóle.
No, ogólnie dzisiaj jest święto, także dla Khmerów jest ważny dzień.
Dzisiaj jest święto.
Tutaj też widać, że zrobili sobie z tej ulicy parking.
Tutaj zawsze parkują, z tego co tak widziałam.
No nie w takiej ilości, żeby tutaj autobusami tam z tyłu, także tutaj jest pan
No nie, no. No jest dzień. Jedziemy zobaczyć w miasto dalej.
starszy regulujący.
<laughs> Regulują.
Tak.
Koordynator.
On, znaczy on starszy to on może nie jest, ale regulujący to na pewno. Tutaj jest miejsce treningowe, to już je znacie, sobie chodzą, znaczy treningowe, no. Po prostu państwo, którzy tu przyjeżdżają, młodzi, starsi i tak dalej, dzieci.
Moja kumpela ostatnio mówi, a dlaczego oni biegają w piżamach? <laughs> Takie mają...
No właśnie, no piżama to jest podstawowe. Taki to jest styl. I chodzą sobie właśnie w kółko. Cały czas się ruszają. Ruszają, rozruch polega na ruszaniu ramion, wszystkie stawy i tak dalej i chodzą w kółko. No taki mają swój...
Ale tutaj mają siłownię przecież otwartą i często wieczorami wszyscy wychodzą ćwiczyć, tak.
Albo tak, albo tutaj, tu z tej strony znowuż to widzieliście w poprzednich odcinkach, to...
To jest fajne. To w Azji jest fajne, bo to chyba w większości azjatyckich krajów tak robią, nie? Że jest rozruch, czy przed pracą, czy po pracy. Albo w trakcie pracy w Chinach na przykład mają te, widzieliśmy, pamiętasz?
No tak. Tak.
<laughs>
Ja pamiętam, moja nauczycielka w szkole podstawowej 38 w Bydgoszczy, pani Jaroszyńska od matematyki, była harcmistrzem, bo to tak się nazywały kiedyś te osoby, które w ZHP, i ona często była na przykład w trakcie lekcji, wszyscy siedzieli, bo to my mieliśmy zajęcia od godziny 7 rano do chyba bodajże 18:15, jakoś tak.
Tak, i do tej pory.
Tak były te lekcje. U nas była, ta nasza szkoła była takim molochem, dużą szkołą, dużo dzieci. I jak po prostu siedząc ileś tam lekcji, no po prostu człowiek już był sam z siebie zmęczony. I pani robiła nagle stop, otwierać wszystkie okna, czy to była zima, czy nie zima, otwieraliśmy wszystkie okna i wszyscy przysiady, przysiady, rozruch, rozruch i tak na krążenie.
Przysiady. Na krążenie, nie?
Także dzisiaj to może
Pobudzenie krążenia i wtedy tak, dzieci większe ciśnienie <laughs> mają.
<laughs> coś tam się, dwa, trzy wygibasy i już miało nam to tam pomóc.
<laughs> Tak, pomóc.
Także okej. Dobra, my lecimy dalej, bo życie stygnie. A tam uroczystości trwają.
No i jak pamiętacie, to jest ten rejon, miejsce Laguna. Młodzież nam poleciła to miejsce. My byliśmy tutaj jakiś czas temu.
Ale to było bardziej zalane, nie?
Znaczy, ale wyglądało zupełnie inaczej. Spójrzcie, widzieliście po drodze, ile tutaj przyjechało ludzi. Oni sobie się rozsiadają, o tak sobie robią kalimatka, proszę bardzo. Albo mamy stoliczek i od pana sobie nudelki podjadamy. Tu przyjechało, widać, że z pagody i z racji dzisiejszej rocznicy koronacji króla jest flaga króla, ta niebieska. Flaga jest jakby religii buddyjskiej, to jest ta wielokolorowa. No i u góry na maszcie khmerska, także wszystkie trzy są, tak jak król i partia przekazali. I miła impreza. A nam teraz się taki tutaj
Pięknie.
zachód słońca kręci.
No i dobrze, tak nam minął dzień.
Siema! No.
Początek się zapowiadał no źle, bo
No.
od nocy cały czas padało. Pogoda była no po prostu nie rozpieszczała. Mało tego, byliśmy u młodych, widzieliście. Młodzi nam powiedzieli, Przemek dokładnie nam powiedział, że
Nie.
mieli taką wichurę, mówi, huragan się zerwał i pokazywał nam kłosy ryżu, tak? To powinno tak się mówić, kłosy ryżu.
Tak.
Słuchajcie, to było wszystko leżało, te całe pola leżały.
Leżało, no.
Nie wiem, co tam się u nich wyrobiło, ale mówili, że po prostu jazda była bez trzymanki.
Podłożyło, podłożyło. Uprawiają, no.
No u nas była taka burza, no.
No ale wczoraj też była taka burza u nich, nie? Straszna.
No, znaczy, to widzieliście w ostatnim odcinku, to był, ale to z piorunami.
Jak trzaskało, jak... To było nic, to było nic.
Ktoś tam zauważył, że no takie pioruny to...
Maciej, wychodzę, dobra, <laughs> wychodzę tam gdzieś do sąsiadów czy coś. Jak trzasnęło, nie, to ja jednak chyba wracam.
No to już mi się odechciało chodzić, także no strzał był taki, że...
Wyciąg, no. No, no. Nie, ale ten strzał był straszny, a co ty?
No. Bardzo chcemy podziękować subskrybentom nowym, bo się pojawiają, także witamy serdecznie na pokładzie.
Dziękujemy ślicznie.
Widzimy, że są zupełnie nowe osoby. Także w komentarzach i tak dalej nowe osoby się pojawiły.
Są, no? Tak, tak. Wychwytujemy.
Bardzo dziękujemy za komentarze. I te dobre, i te złe, bo
Tak.
nie można być tak, żeby było za słodko, co? Tak. Za lajki oczywiście bardzo dziękujemy. No i za to, że jesteście, że oglądacie. Coś się porobiło. <clears throat> U nas tutaj wszystkich, bo rozmawialiśmy czy z Marcinem, czy z Adamem, czy z innymi ludźmi, którzy mają swój kanał YouTube'owy. Zmieniły się zasady na YouTubie i jakby zupełnie inaczej podchodzi YouTube znaczy nie jest tak, jak poprzednio było. I gdzie były wzrosty, tym osobom na przykład gdzieś coś tam może spaść. No i tutaj większości osób, które mają kanały, no po prostu wszystkie oglądalność spadła. I ktoś tutaj wpadł na pomysł, jeden z kolegów, że najlepiej, żeby odsubskrybować i zasubskrybować. Ja mówię, no może ten drugi ruch by się nie powtórzyć. <laughs> Także no nie wiem, no będą coś tutaj kombinować.
Nie słyszałam tego, nie doczytałam nic, szaleństwo.
No, to coś będą kombinować. No dobrze, no to co? My bardzo dziękujemy jeszcze raz.
Dziękujemy ślicznie za oglądanie, za fajną, miłą zabawę z nami.
Niech wam się darzy.
<laughs> Niech Wam się darzy.
Do zobaczenia.
Buźka. Cześć.